Siema, ja jestem Kasidin dwadzieścia pięć, a to jest już chyba piąty czy szósty, nie wiem. Yy, następny odcinek z mojej serii. Dobra, dziś sobie pogramy moim snajperem. I jak tutaj możecie zauważyć, zakupiłem sobie funds, który już wydałem dla mojego kochanego Soldiera od Royali. O, którego teraz tak ubrałem. Kupiłem ręczną armatę Harry'ego. I miałem do niej ulepszenie na powiększony magazynek. Dodatkowo kupiłem, zarobiłem te trzy tysiące Valor Pointsów i kupiłem sobie tą oto maszynę, maszynę do pisania cen. Dla mojego Gunnera, bo tak wolę na niego mówić, kupiłem tą oto zaczepistą Panzer pięć Fausta. A dla snajpera tą oto strzelbę. Ona wygląda normalnie, ale jest lepsza, bo zasięg ma bardzo daleki i jest szybka. A ta ma zasięg bardzo daleki, ale jest wolniejsza. Nie wiem, mnie się tak podoba. Dobra, więc ja teraz robię cięcie i zobaczymy. No i widzimy się ponownie. No, gram sobie na mapce. Jaka to jest? O, Zatoka Korsarzy. O nie, co ja zrobiłem? A, jaki ziomeczek. Hmm. Ej, bardzo was wszystkich proszę, piszcie. Szybko jest nawet i bardzo was proszę, piszcie komentarze pod moimi filmami, bo ja sobie tutaj, ja sobie sprawdzam, a tutaj pusto. Aha, i ten, i ten mój film pytań do widzów jest już nieaktualny. Tak, pierwszy. O Jezus, będę sobie musiał mikrofon poprawiać, bo coś mi się rozklekotał.
Jakie kółko słodkie. Dobra, ja się, ja się tu dostanę. O, i snajpimy. Ta szybko snajperka mi się nawet podoba. A, walło we mnie, skąd się... Dead. No, szkoda. Ten film nie będzie jakoś z, z, zbyt długi, jak wszystkie moje. Ale ja to robię, żeby mi się zbyt długo nie wrzucało. Ale teraz dobra, ten może być ciut dłuższy. Ja idę posnajpić, jak zwykle. O, tam mają snajpera. Okej, dobra, oni są nasi. Opa, no weź, we, weź tam wejdź. Bardzo was też przepraszam, że tak mało mówię, no ale ja za bardzo nie wiem co. Jakichś super tematów nie ma. Czołg się hajcy. O, leci! Pudło, pudło! O, o! Uuu! Fart. Aha, no rację. Zerwał w dupę. No. Gówno mi zrobiłeś. Jezus, nie. Zrobiłeś mi. Okej, dobra. No, poczekajcie sekundkę. Wygrana, win! Dobra, ja robię cięcie, zaraz wracam. No i jesteśmy ponownie. Mm. No, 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 no. Jakiś temat jakiś. E, dobra, lecę z nim. Niedźwiedziak. Będę snajpił. Czuję się jak, jak jakiś pro snajper.
Ha! Jak ja skubany. Reanimację mu! Ludzie, ja tu robię reanimację.